Cześć, nazywam się Aleksander Struś, a ty oglądasz Struś na talerzu. W dzisiejszym odcinku jesteśmy u Anety. Dzwonisz po Strusia, jest Struś, wszystko jasne. Eee, dzisiaj zrobimy zupę. Trochę tajską, trochę chińską, ale coś bardzo dobrego na przejedzenie, szczególnie po świętach. Eee, coś bardzo fajnego na kaca po sylwestrze, także myślę, że w tym momencie ten odcinek jest perfekcyjny. Zaczynamy! Spróbujmy papryczki chili na początek. Ja już myłem. Także proszę bardzo. Spróbuj, czy jest ostra. Musimy wiedzieć, jak jest ostra.
Mm-mm.
Nie jest.
Nie.
Mm, ok, ja myślę, że użyjemy jej pół i przetniemy ją w ten sposób, tylko i wyłącznie. Wywar zrobiłem ja wcześniej w domu. I to jest taki bardzo podstawowy bulion drobiowy. Nie jest to rosół, broń Boże, bo to jest bardzo delikatny w smaku na razie, tylko jest lekki posmak. Marchewka, pietruszka, udko z kurczaka, półtora litra wody. Tyle. To jest podstawa naszej zupy, bardzo delikatna. I, i teraz będziemy to doprawiać. Doprawiać to właśnie w sposób orientalny. Już tą przygotowaną papryczkę chili możemy wrzucić do tego. To jest generalnie jeszcze chłodne, zimne, tak? Kawałek imbiru wielkości kciuka zabierać, a ja w tym czasie pokroję czosnek w płatki. Cały ząbek czosnku ląduje do gara. Okej. I pokrój go teraz w plastry, nie muszą być jakieś bardzo cienkie. Dobra, tyle starczy. Imbir też wrzucimy do zupy. Sporo tego imbiru, on da smak. Dobra, trochę kolendry świeżej dodamy już w tym momencie. Jakieś takie większe kawałki. No dobra, to się grzeje, przykryjemy. A w międzyczasie obierzemy kurczaka. I myślę, że to będzie zadanie dla Ciebie.
Czemu na sklepie?
Ale w mniejsze kawałki go porwiemy, w takie paseczki. Kurczak ugotowany już wcześniej z rosołu, którego robiłem. Także fajny też sposób na użycie w zasadzie resztek, tak to nazwijmy. Makaron ryżowy zalejmy teraz wrzątkiem. Przykrywamy pokrywką. I to, co nie było zalane, to teraz zmięknie i pójdzie też pod wrzątek. Jeszcze jako dodatek na wykończenie cebulka dymka. Wkroimy ją w takie diamenciki jakby pod skosem.
Dość spore kawałki. Biała rzodkiew. Kroimy ją na pół wzdłuż i w pół plasterki. W miarę cienkie. Bardzo fajny, chrupki element w całej zupie. E, możemy go zastąpić kiełkami brokuła na przykład. Jeszcze chili w plasterki do ozdoby. Teraz dodaj do tego trawy cytrynowej. Myślę, że jedną łyżkę. To jest suszona trawa cytrynowa. Jest trochę gorsza niestety od świeżej, ale jako zastępstwo daje radę. Do tego daj ze cztery łyżki sosu rybnego, tylko nie wąchaj wcześniej, bo to śmierdzi jak diabeł.
Ups.
No, kilka kropel dosłownie oleju sezamowego, dla takiego aromatu orzechowego.
To dwie.
To możesz powąchać, to bardzo ładnie pachnie. Łyżkę miodu. Nie przykryj to łyżkę. Najpierw skórka z limonki. Mhm. Pachnie ładnie. To teraz jeszcze tak trzeba wyrolować tą limonkę, aż będzie miękka. Ale spróbuj. Na razie, na razie jeszcze trochę pikantne jest, nie? Ale też nie tak bardzo, przyjemnie.
Ale tak akurat.
No tak, no i to teraz musimy przykryć. Niech to się pogotuje. dziesięć minut to co najmniej. Co teraz? Musimy to przecedzić. Po prostu nie chcemy żadnych kawałków tego chili, trawy cytrynowej mieć w środku. Ten kolendra oddała swój smak, ale wygląd przy okazji też nie wygląda apetycznie. I tu mamy wszystko. I możemy nakładać. Najpierw makaron paluchami. W Chinach też to robią palcami, nie ma się czego wstydzić. <laughs> Dobra, teraz trochę kurczaka. A, to już nie ma.
Paluchami.
A co? Podzielmy to na trzy. No dobra. To będzie bardzo fajnie chrupało w tym daniu. Ta czerwona rzodkiewka lepiej by trochę wyglądała, no ale nie wszystko można mieć. Tylko rosół, gotowany kurczak. Teraz jeszcze trochę tej cebulki, dymki.
Hopsa. Gotowe. Jak widzieliście, zupa robi się w zasadzie sama.
Tylko w zasadzie.
E... <laughs> Jedynym jakby mankamentem jest przygotowanie wcześniej tego bulionu, no i pokrojenie potem, tak, wszystkich składników. No bo kostka rosołowa odpada w tym momencie, to, to nie, to by była zbrodnia dla tej zupy. Co, polecasz generalnie odwiedziny strusia?
Tak, polecam wszystkim. Ale wpadajcie tylko do mnie.
<laughs> Jak chcecie, żeby strusio wpadł, to wystarczy napisać. Lajkujcie, subskrybujcie, wysyłajcie to swoim znajomym i do zobaczenia. Szyj, szyj. <laughs>
Aneta cię zabiła wzrokiem.
Tak, no generalnie praca w przyjaznej atmosferze. <laughs>